Siemanko, siemanko! Z tej strony Ocz! Lecimy!
Okej, wracamy. Nie ma co, już 10% tylko pozostało. Przyspieszyłem tamto ze względu na to, żeby nie robić takiej długiej zamuły bicia. Dlaczego łowczyni wspomnień w ogóle? Z nią mam takie wspomnienia, że to był pierwszy tytan na Katahha. Ogółem pierwszy tytan w Margonem to był dodatkowo. A ponadto byłem w pierwszym składzie, który tego tytana ubił. Miałem wtedy chyba 190 level na oczu. Stąd po prostu takie wspomnienia mam i chętnie na nią chodzę. Co nam się spadło? Uni rękawice, tanzłowca, uni mieczyk, uni laska i uni naszyjniczek. Zawsze coś tam idzie złapać, żeby do tej tuni sprzedać. Dzięki bardzo. No i lecimy zobaczyć, co tam na sali królewskiej się dzieje o tej porze. E2. O, gramatka stoi. W ogóle jakieś strzałki na 165 założyłem. Znalazłem takie. O, nie to. Dobra, spoko. Gwałtowny. Podwójny. W sumie na razie się nie leczę jeszcze, poczekam. Podwójny, gwałt. O, dobra. No już mam 100%. O, Erasil wpadł 210. Zobaczymy, czy mnie zdeda, czy nie. Podejrzewam, że tak. Ale zaraz to zweryfikujemy. Odporności na zimno. Chodzi o to, że nie ma takiej przewagi levela, żeby na spokojnie móc ją ubijać. Więc i tak nawet z tymi odpornościami wolałbym walczyć z nią naturowej, żeby nie paść po prostu. A tak mam możliwość kontroli, uleczenia się, patrzenia, jakie umki w ogóle tutaj daję, używam. A nie, ten mnie nie bije, dobra. To idziemy dalej. Nie wiem, kiedy ten odcinek leci, w każdym razie dzisiaj nagrywamy Q&A. Nie wiem, czy ten odcinek będzie po Q&A, czy przed Q&A.
W sumie. Jeszcze jedna E2. Fusz. Aha, chyba zmieniłem na Tytana ten hełmik. No właśnie, tak się teraz kapnąłem. Bo Kamil tutaj porobił kilka stawów. O, LRT wbił. To mnie pewnie będzie po walce dobijać. To akurat nic nowego. Bo HG zazwyczaj dobija po walce. Albo wyzywa. Mogę w sumie wrzucę wam tutaj screena właśnie między innymi jak Bachor mnie wyzywa i tak dalej. Sfrustrowany po prostu tym, że biją sobie salę królewską, że mniej biją tych E2, nie wszystkie są ich. Mi tutaj też coś tam spada z tego. O, jeszcze Hugo SK wszedł. Podwójne. O, widać. Stał, żeby dobić. Nie mistyczny. O! Przegram tą walkę, nie ma co się oszukiwać. Ma za dużo odporności i za dużo leczenia. No jeszcze ma tarczę założoną, to tym bardziej nie ma co tutaj się za bardzo kusić. W sumie to co zbije, to automatycznie z leczenia tam wchodzi. Więc za bardzo to nie ma też sensu taka walka.
2-0.
Dobra, no to co, my z Patrykiem się zbieramy zaraz powoli lecieć nagrywać Q&A, które będzie... Czy będzie to dzisiaj jeszcze zmontowane? Patryku, to pytanie do ciebie.
Nie mam zielonego pojęcia.
No w każdym bądź razie dokończymy tylko questy dzienne. Będziemy na Rybniku. Gdzie będziemy na Rybniku? Na pewno park, w którym zazwyczaj nagrywaliśmy takie różne podobne akcje, czyli ten nowy za Bazyliką. Na pewno szurasz trochę tym metalem.
Wybacz.
Na pewno wejdziemy na mieście, na centrum, na wszystkich tych uliczkach. Na pewno idziemy w parku na 3 maja. Wiesz, że to wszystko słychać? I na pewno będziemy na kampusie. Nie wiem, gdzie jeszcze. Gdzie jeszcze idziemy?
Do pizzy.
Aha, no to wiesz, że to jest reklama. Dla wszystkich.
Na pizzę.
Dobra.
Także jeżeli ktoś jest chętny zbić piona albo coś, to zapraszamy, wbijajcie. Mamy już na sobie koszulkę, hashtag ocz team z tyłu, więc na pewno poznacie. Nic skomplikowanego. A przód koszulki zobaczycie dopiero w filmie Q&A. Także oczekujcie koszulkę z mega sztos, nawet grafik jak zobaczył, to aż sam graficzka, o, forma żeńska, bo to kobieta rysowała, aż też była <laughs> po prostu sama podziwiała swoje dzieło, o, że tak to określę, bo naprawdę mega wyszło, no a ocenicie sami.
Było mokro.
Co do samych cen koszulki, ta koszulka była bardzo droga, bo kupowałem ją na najwyższej jakości materiału, który był dostępny w tym sklepie i łącznie to wyszło ponad 100 zł. No, także tym akcentem kończę ten odcinek. Przypominam, 2000 subów na kanał wlatuje moja nutka. No i tyle. Trzymajcie się, mordeczki. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia. Hej!